Ogólnie zawsze jest dużo ludzi na otwarcie, e, bo zawsze jak jest coś nowego, to ludzie przychodzą. E, no zobaczymy, jak to będzie. Na razie to wygląda dobrze i mam nadzieję, że, że to to zostanie.
No tak.
A to, że w Polsce, w Zabrzu taki pierwszy, to czujesz takie inne troszeczkę uczucie, że, że kolejny rynek i też taki bliski ci, nie? Sportowo.
No tak, no jest normalne, no tak samo jak w Kolonii już mamy, zrobiliśmy parę otwarcia i mamy tam e, e, parę, parę kebabów, to zawsze jest coś, coś innego e, jak na zewnątrz, ale ostatnio było też w Augsburgu, to też było e, podobne jak tak, e, też pełno ludzi, fajna pogoda i, i e, ale, ale oczywiście, że jak Zabrze albo Kolonii, to zawsze jest, e, jest blisko i na miejscu e, jestem. E, I, i się cieszę, że, że, że tu w Zabrzu. I to było ten pomysł od początku. E, pamiętam jeszcze, jak było negocjacje z Górnikiem, że dali mi lokal na stadionu e, <laughs> do kontraktu, że mogę sobie e, <laughs> do kontraktu napisać, żeby zrobić sobie kebab, ale stwierdziłem, że to nie jest fajne, fajne miejsce na kebab. E, no i potem szukaliśmy inne miejsce, to miejsce się pojawiło i dzisiaj mamy otwarcie.
E, monitorowałeś tutaj, że już ludzie od ósmej, dziewiątej rano stali? No, miałeś sygnały, że już, już czekają?
No miałem sygnały, no bo tu już są od rana i mówili, że od siódmej rano już byli kolejki i ludzie czekali.
A dzisiaj masz wolne z klubu e, z racji otwarcia, czy jakieś treningi jeszcze?
Nie. Był trening rano i teraz otwarcie i potem dwa dni wolne i potem dalej.
Widzieliśmy, że zrobiłeś test jakości, przyszedłeś, zjadłeś pierwszą porcję, jest, jest okej?
Może być, tak. Na, Pol na Polskę wystarczy.
<laughs> Super, ja dziękuję.
Nie. To, to jest to, to sama jakość, jak, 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 mamy, jak mamy w Niemcach, to się nic nie zmienia. To jest to, e, co chcieliśmy zawsze zrobić, że to jest taki system, e, że obojętnie jaki kraj, że zawsze jest e, sałatki, sosy, mięso, e, bułki i tak dalej. E, zawsze na, na wyższym poziomie i też e, jak się e, widzi ten lokal, że wykończony i te wszystkie logotypy, stoły, krzesła, to nie jest jak byle jak, to wszystko z pomysłem i od początku e, miało to być, e, tak, ta, tak to miało wyglądać i dlatego e, no, e, tak samo mi to smakuje jak, jak tu i, i tak samo w innych miejscach.
Pytanie,
Będziesz częstym gościem tutaj?
Oczywiście.
pytanie takie, bo wydaje nam się, że jest jednak trochę taniej niż w Kolonii, jak byliśmy w tym twoim lokalu, to kalkulowaliście te ceny, bo one nie są tak chyba przeniesione, przeliczone po prostu.
Nie, nie, nie są od razu przeliczone. Zobaczymy, jak to, jak to będzie działać e, i na, na pewno te są w Polsce inne zarobki, e, inny zakup e, może sałatki i tak dalej, inne rachunki, faktury prądu e, i na razie tak to skalkulowaliśmy.
e, żeby było to w miarę ok i dla każdego. E, oczywiście na koniec się też patrzy, na koniec miesiąca, żeby nie było jakiś minus. E, każdy chce, chce na, na czym zarobić, ale e, na pierwszym miejscu ode mnie e, nie jest zawsze e, kasa. Ja moje w, pił w piłkę nożną zara zarabiałem, e, mam rodzinę, jestem zdrowy, e, mam, mam dom e, i tak dalej. E, I dlatego e, nie, nie, nie jest w miarę moim pierwszym celem, żeby od kogoś e, pieniądze z torby wyciągnąć, żeby, żeby coś, e, no, żeby coś kombinować, tylko staramy się, albo ja się staram, żeby jak, e, jak w miarę było dla każdego dobra cena e, i zobaczymy, jak się to, jak się to w następnych miesiącach pojawi.
A powiedz, e, e, masz też lodziarnię. Czy kolejnym jakimś planem będzie też e, otworzenie lodziarni? Czy na razie chcesz zobaczyć, jak w ogóle, tak jak wspominałeś, że nie do końca wiesz, jak biznesy w Polsce funkcjonują, więc chcesz najpierw sobie zobaczyć, jak to będzie?
E, Na pewno są teraz coraz więcej się pojawia pytań o, o lody, bo e, też otwieramy kolejne w Niemcach e, i dlatego może jest możliwość też w Polsce. Zobaczymy, jak to, e, jak to pójdzie. Wiemy też, że lody to jest biznes więcej na lato. Jakaś zima to w miarę wszystko jest pozamykane. E, dlatego to jest może trochę trudniejszy biznes jak kebab. Ale działa, leci to w Niemcach. Jesteśmy z tego zadowoleni e, i może się pojawi też kiedyś w Polsce, zobaczymy. Ale na razie, na razie nie ma takich planach, może się to, się to pojawi.
A ty te... A powiedz, bo też te automaty do kebabów e, wprowadzałeś, czy wprowadzacie na rynek. I jak to wygląda i czy też e, planujecie wejść na polski rynek?
E, na razie to nie wystartowało, bo są jeszcze prototypy. E, testujemy cały czas. E, szukamy też te dania, żeby byli w miarę ok dla każdego. E, I na pewno zależy najpierw od rynku, e, czy rynek polski jest na to otwarty, czy w ogóle ludzie takie coś używają. E, Na razie startujemy, będziemy startować w Niemcach. Zobaczymy, jak to, jak to będzie. E, I zawsze się otwieramy na inne kraje. I zawsze trzeba patrzeć, czy to pasuje. No tak jak z piłkarzem. Jeden piłkarz ci powie, słuchaj, ta liga nie odpowiada mi, ta liga jest trochę więcej dla mnie i tak dalej. Tak samo jest może e, z tą, z tą maszyną, że e, jeden kraj na maszyny jest lepiej, e, lepszym krajem, a, a drugi nie. E, zobaczymy.
To ostatnie pytanie. Jaka jest ulubiona pozycja w menu Mangal Doner Lukasa Podolskiego?
A powiem ci, nie mam. Czasami jem sobie e, tą, tą bułkę, a, a dużo też lubię sobie e, zrobić taki talerz, zestaw talerza, że masz frytki, mięso, sałatki, sosy, e, do tego e, dobrą orężadę i, i, i jazda. No, to tyle.
Dzięki.